Nie, to wina Mikołaja, że mi przydał kamerę. Patrzcie, jaki sposób wybielacza koni.
Co tu się stanęło?
I wybielacz, wybielacz. Właśnie uczymy
No!
Jeszcze mnie ugryzła.
chodzić Bellę na kantarze.
Ja jeszcze to małe.
Dziewczyny miały wyczyścić Barbie, ale im się położyła i jest mokra. No dobra. Idź za tą, za Sarą. No i tak spokojnie.
No i tak spokojnie.
Aha.
Ej, ona... Nauczmy ją dzisiaj leżeć.
Co to mam błotem?
Ja też dostałam błąd.
Bella.
Jak chcesz być pocieszona.
No i idziemy.
A ona się zaraz znowu położy.
Nie położy się.
Ej.
Tylko dziewczyny, tak konsekwentnie. Nie konie was prowadzą, tylko wy konie.
Chcesz się zamienić, to ona mnie gryzie.
Ja cię będę nagrywać?
Ja się mogę zamienić.
No dobra.
No, ja cię będę nagrywać.
To z kim mam się zamieniać?
Z Gabrysią.
Nie, ja... O Jezu, walnęłam ją kolanem. Trochę mi tylko wpadło.
Ale ty wiesz, tak fajnie nagrywaj, żeby to było.
A ja nie widzę.
No i znowu Barbie nam się położy.
Idziemy, chodź. Idziemy.
No idziemy, idziemy, płynnie.
Jestem konsekwentna, idziemy.
<laughs>
Chodź. Nie jemy.
Pamiętajcie, konia prowadzimy na wysokości łopatki.
Tak.
Czyjej?
Konia, nie, chyba nie twojej. Chociaż...
No o tak? To chodź.
Ale wiesz, o co chodzi na wysokości łopatki? Nie, że masz być zgarbiona, tylko...
No wiem, wiem.
No ale tu Gabrysia nam pokazała, jak się nie prowadzi konia.
Tak, tak było.
Dokładnie tak.
Pamiętajcie.
No, najlepiej właśnie źrebaki tak uczyć, żeby szły za mamą. Bo tylko, że mama fajnie by było, jakby też ładnie chodziła. Bo na razie strasznie za jedzeniem.
Gdybyś ja nie
Ci wydajcie.
No i jaka mamusia, taka córeczka, jak widzicie.
Z Santaną będzie tak samo, mówię ci. A propos Santany. Tam jest.
Bella.
Od trawy daleko.
Ustawiłaś mnie w niebezpiecznej sytuacji.
No.
Chodź.
Chcecie iść w kadr, żeby was obydwie było widać, co?
Hamuj, hamuj, tak.
Może być i tak. Zawsze. Chodź. Poczekaj z tą Barbie, ej.
Zawsze jak coś...
Ale ona się zatrzyma.
Problemy egzystencjalne.
Sara, dzisiaj to masz szczęście do tych koni.
Już prawie leżałam. Dwa razy.
O, jak super, mam błoto w bucie.
Dobra. Idziemy ładnie. Prezentujemy się, Miss Polonie.
Tak było. Pięknie.
Idź za mamą.
Tak. To uważaj, żebyś od mamy też kopa nie dostała, Gabrysia.
No co, najwyżej dostanie od źrebaka i od mamy. Podwójnie.
Gryzie mnie!
Dobra, a dziewczyny, teraz robimy zatrzymanie. No, poklepcie.
Dobry kucyk.
Jak nam idzie nauka, skomentujcie. No, mów. <laughs> Ruszamy.
Jestem od nagrywania, nie od mówienia.
Spokojnie, spokojnie, Bellunia.
Sądzę, że Bella chce pokryć swoją mamę.
Dobra, jeszcze jedno kółko i nauki na dziś wystarczy, żeby Bella nie miała jakiejś traumy później.
To bardzo możliwe, wiesz? No weź, bo nawet ze złej strony.
O, teraz przychodzi jeszcze nasz szczekacz.
Tam. Bella, stój.
Tak.
Wredna to.
Konsekwentnie, Gabrysia, dobrze, dobrze.
Idziemy.
Co?
Stój.
Możemy to nagrywać.
Nie wierzę w tego kucyka. Gdyby ten kantar był mniejszy, byłoby łatwiej.
Ale ten mały już nie wchodzi.
Nie.
Ten mały już nie wchodzi, a podwójnie.
Może?
No stój, Bellunia, stój.
Kogo ja mam nagrać teraz?
Jak zatrzymasz Bellę, po prostu ją drapciasz. Cała magia.
Już jestem cała obolała, ona mnie tyle razy ugryzła.
Ona chce zostać kotletem. Drapu, drapu.
No ile się jeszcze będziesz starzać? Dziwnie ten koń. Chciałaś czyścić i będziesz czyścić.
Ja nie będę jej czyścić.
Idziemy, nie.
Pamiętajcie, brudny koń to szczęśliwy koń.
Ale jak ładnie wyklepałaś ziemię.
Dobra, wracamy i wypuszczamy, nie?
No kółeczko do końca.
Ale panierka.
No, myślę, że dziewczynom już wystarczy.
Wiesz, co się będzie działo przez to całe kółko?
Tym i tym wystarczy dziewczynom.
Dobra, idziemy. Gabrysia, chcesz jeszcze ją prowadzić całe kółko, prawda?
Chodź.
O, widzisz?
Ogólnie są takie zasady, jak prowadzimy konia, że powinno się konia prowadzić z lewej strony.
No, tak, tak.
My Barbie nic nie mamy. Kurwa! Bycia nie wolno. To się wytnie.
<laughs> Pamiętaj, Mikołaj, masz to wyciąć. Ale ona woli i bez matki.
Nie no, ale ogólnie
Ona woli bez matki. Lepiej jej idzie.
raczej przy koniach bądźmy konsekwentni, bo właśnie przy takich koń nas najbardziej sprawdza. Jak wtedy sobie pozwolimy, że z nami koń pomaniatał, to później nie ma szans z nim coś więcej zrobić.
Jest i on, Gary.
No, a kontynuując, zawsze prowadzimy tak, jak idzie Sara, to robi bardzo ładnie, z lewej strony konia.
Gabrysia z lewej strony konia.
Może jeżeli jesteście leworęczni, to pewnie wam będzie łatwiej z prawej. Będziecie mieli lewą rękę silniejszą.
Ale Gabrysia jest praworęczna.
Tak, lewo?
Co?
No i dlatego Gabrysi łatwiej jest z lewej strony, bo ma silniejszą lewą.
Kiedy?
Z prawej strony, bo ma silniejszą lewą, tak.
Gubisz się w zeznaniach.
No i zawsze na wysokości łopatki, po to, że jakby się wam koń spłoszył, czy nawet chciał was kopnąć przednią nogą, to po prostu nie jesteście w jego zasięgu, on was ominie. No i wam się krzywda nie stanie.
Gabrysia, wróć do kadru.
Barbie! Już!
To też się wytnie.
Barbie się trochę boi mojego głosu.
Postrach koni w zaciszu. Natalia i jej głos.
No dobra, myślę, że wystarczy tej nauki na dziś, bo Barbie, Bella lepiej chodzi na tym wiązie niż Barbie, mam wrażenie.
Grzeczna już. Bo ja ją nauczyłam. Patrzcie, jak stoi teraz grzecznie.
Tak było.
Tak, drapcianie w nagrodę ładnego chodzenia. No dobra, wypuszczamy. Jeszcze musimy wziąć Santanę i Walentynę na lonżę.
Taki kucorek. Prawda?
Miało być tak pięknie. Szybkie ujęcia, jak konie galopują.
Lolek już namierzył smakołyki.
Pamiętajcie, Lolek zrobi wszystko za jedzenie.
No, Bella widzę też.
Taki mały Lolek tam rośnie.
No. Jeszcze innego koloru.
Chodź.
Uważaj, żeby cię nie staranowały za bardzo, bo ona też się ich boi już.
No chodź, Bella. Masz.
No uciekaj, mała.
Za małe.
Ona woli jedzenie niż chodzić do swojego.
Tak.
Jesz? Zjadła. O.
No, teraz nagrywamy. Uwaga, uwaga. Wielki moment. Natalia lonżuje swojego konia. Nie wiem, gdzie mam stanąć, żeby było w miarę bezpiecznie. Poradnik, jak lonżować konia.
Tak? Tak poradnik mamy kręcić.
Tak, mów Tusia, co jest najważniejsze przy lonżowaniu konia.
Moim zdaniem najważniejsze to żeby się nie patrzeć w telefon i nagrywać, jak koń nam bryka, jak niektóre.
Nie zdarzyło mi się to jeszcze, także nie czuję się winna. Kontynuuj, ale pamiętajcie, to jest ważne.
To ja tutaj Garego musi ustawić.
Dokładnie tak. No, jak lonżujemy konia, to ważne jest, żeby go dobrze rozgrzać, tym bardziej jeżeli długo nie chodził. Ważne jest, żeby się skupić na koniu.
Wiesz, że muszę trzymać dalej?
Cicho bądź.
Dalej od twarzy.
Coś się wyłączyło, halo.
Kitty.
O, dobra.
Cały czas nagrywam. I ogólnie jest ważna konsekwentność.
No. Dokładnie tak.
Koń głupował to już nam nie przechodzi.
A ona śmiesznie chodzi, ona kuleje?
Czemu ten koń kuleje, Tusia?
No właśnie, czemu ona
Kuleje.
Co?
kuleje?
Właśnie odkryliśmy, że Santanie się coś stało.
Tak.
Jak lonżujemy konia, to należy też koniu patrzeć w oczy, żeby był na nas skupiony.
Chodź, idziemy.
To jest prawda akurat.
Szkoda, <laughs> że się nie nagrywała Tusia, jak lonżowała siano.
Czyściłaś jej kopyta?
Co?
Kopyta jej czyściłaś?
Tak.
No, możliwe, że coś się naciągnęła w takim błocie, jakie mamy teraz. Bo konie wychodzą u nas galopem i wracają galopem z pastwiska i jeszcze galopują po tym pastwisku.
Dokładnie tak, dlatego mogła tam sobie coś nadwyrężyć, ale myślę, że to nic poważnego.
Ale zaraz zobaczymy, czy przestanie, jak trochę rozchodzi wstępnie. Gdzie jesteś?
Tu.
Jak wam koń utyka, to moim zdaniem co pierwsze, co się robi, czy te konie noga nie grzeje. No i sprawdzamy, czy tam nie ma jakichś zadrapań, bo no przy takim błocie czasami jest tak, że koń nawet się skaleczy mocniej.
Tutaj widzicie, Santana ma bliznę. Po czym to było? Po tym pastuchu czy po tych blachach?
Po tych blachach to jest blizna.
Właśnie, Mikołaj niedawno mówił o tym filmiku, możecie zobaczyć.
Na drugiej nodze lepiej będzie widać, bo ma zgrubienie. Na drugiej tej.
Której nodze? Nie wiem, gdzie konkretnie jest to zgrubienie, ale gdzieś tu.
No, od wewnętrznej strony.
No i nawet ma tutaj o, jak o to, no tylko jest ogromne błoto i nic to nie widać. W lato możemy to pokazać, jak jest czysto, albo jak jest czysto.
Dokładnie tak.
No, obstałem, że sobie coś naciągnęła. No to jak czasami człowiek naciągnie powoli dzień i przestanie. Jeżeli no nie przestanie do jutra kuleć, no to cała zabawa z weterynarzem.
Weterynarz.
Bo oczywiście jutro jest niedziela, żeby nie było, bo jak wiecie, nie wiem jak u was, ale u nas konie jak coś robią, to zazwyczaj albo w piątek w nocy, sobota, niedziela to są najlepsze dni do chorowania.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Pamiętajcie, że jak się coś stanie waszym koniom, to nie panikujcie od razu. Po jednym dniu może im przejdzie. Chyba że coś poważnego, no to...
Czy kuleje?
He?
Powiedz, czy kuleje, naprawdę.
No, kuleje, no. Ale spróbuj jeszcze raz, bo ja nie wiem na którą. Mi się wydaje, że na przednią.
Rano jak wypadła ze stajni, jak poszła tam jak przecinak, ledwo wyhamowała pod tymi drzewami.
No to już rozwiązana sprawa. Zagadka.
No, teraz zobaczycie, jak wyjdzie na pastwisko, czy ją rzeczywiście boli, czy tylko trochę.
Czy udaje?
Nie, udawać raczej nie udaje. Po prostu Santi wie, kiedy ma pracować, kiedy nie, wie, żeby się nie chciało jej lonżować.
No dokładnie. Idziemy na pastwisko ocenić skalę bólu Santany.
O Jezu, nie.
Lolek jest akurat mistrzem w udawaniu <laughs> tego, że kuleje. I sprawdza mu się ta metoda. Pewnie polecił Santanie.
Odejdź. Odejdź. No, come on. Santi.
No idź.
Santi czeka na żarcie. No i... Lolek ryczał.
Może ją serio boli.
Co?
Może ją serio boli.
Nie. Przytrzymaj futrzkę. Akis, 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 akis. Santi! No chodź.
No, boli ją ta noga fest chyba.
To nie jest nawet ta, na którą kuleje, Kornelia.
Jak nie?
<laughs> No nie, ona kuleje na lewo. Podniosła prawo.
No ogólnie możesz nagrać moje buty, jakie mamy błoto i że nie trudno jest sobie coś naciągnąć chyba.
No na prawą! No co ty gadasz, gadryska?
Błoto team. Polecamy. A! Jezu!
Marysia,
No.
Kuleje na prawą.
Dobra. Ale Tusia zdiagnozowała, że na lewo, więc nie podważaj jej słów.
Lewa? Lewa czy lewa? No może lewa.
Widać, że lewa, Kornelia. I chyba ją boli, bo Santana nie ma w zwyczaju iść tak spokojnie na pastwisko.
No dobra.
Okaże się jutro.
No nieważne.
Lolek! O, jak się fajnie bawią.
O, Lolek się z Maliną bawi.
<clears throat> Lolek zazdrościć Karinowi księciowi, że są tutaj?
No już.
Zazdrościsz? Czy nie zazdrościsz? Lolek też byś chciał tu być.
Co robisz?
<laughs> Patrz, jak sobie Lolek śmiesznie stanął.
Teoretycznie mu się udało, nie?
Lolek, bo rozwalisz.
Nie hejtuj.
Chodź, grubiutki, wyczyścimy cię, nie?
Ten Garino.
No i po księciu.
To jest pewien problem.
Dobra, on se wróci tyłem.
Powinien.
Ale wyobrażacie sobie iść spokojnie, sobie zjeść spacerkiem, a tu nagle rozpędzony kucyk wybiega zza zakrętu.
Jakiś turbo.
A za nim pies.
Dajcie mi jakąś fajną szczotkę.
To znaczy fajny.
No, taką, nie taką.
No to dzień, taką, nie taką. No to daj jej.
No nie macie tam?
Amelka. Co? Nie ma. Właśnie.
To tam są.
Już Rycha jesteś skazana.
Nie.
Ja siedzę.
Ty stoisz.
Ale czemu ta niby nie jest dobra?
No nie da się go wyczyścić nią.
A.
No tutaj Karin, nie uciekaj.
To takie same.
To wina księcia.
Czy ty to nagrywasz?
Nie.
Na pewno, w ogóle. W ogóle. No i stwierdziliśmy, że tak, zrobimy to samo co ja i <laughs> uciekłyśmy. No i wracamy tam z jakimiś batami w ogóle. Otwieramy te drzwi i słuchaj, drzwi, które były otwarte, były już zamknięte.
Batami. Tak było. Straszy.
Też tak sądzę.
Straszy jak nic.
Nie przyjeżdżajcie na obozy, straszy.
Myślisz, że to jest legenda o Cosiu?
Tak.
A co to jest legenda?